Grudzień, Brazylia, środek lata. Właśnie wybieramy się, żeby zebrać pyszne truskawki, bo sezon tutaj w pełni. A jesteśmy przed bramą kolonii Murici. Jest to polska kolonia w stanie Parana. Tutaj jest wielka tablica, na tej tablicy są drogi Murici. Za chwileczkę podejdziemy do nich, przeczytamy pięknie po polsku, co jest na nich napisane. A teraz przeczytamy, jak brzmią te wszystkie drogi, tutaj historyczne drogi w kolonii Murici. Na pierwszym miejscu stoi pierogarnia, mamy do niej jeden kilometr. Następnie jest Dona Rosa, Panificadora Pão da Colônia, Morango Sładzki, Orquidario das Araucarias, kawiarnia Café Polonês. No i co tu jeszcze ciekawego mamy? Mamy Rancho Camino, Casa Grochowski, Winia Araucaria. Mm, wszystko brzmi bardzo znajomo i po polsku. A oczywiście do wszystkich tych punktów, co jest ciekawe, są pokazane Q R kody, czyli skanujemy i od razu wiemy, gdzie jedziemy i po co tam jedziemy. Żeby nie było wątpliwości, jesteśmy przy bramie prowadzącej do polskiej kolonii, kolonii Murici. Tutaj Polacy przybyli około sto pięćdziesiąt lat temu do całej Brazylii. Również tutaj osiedlili się e, na wioskach. Te wioski nie nazywają się jak u nas miejscowości, tylko to są kolonie. Jest kolonia włoska, kolonia ukraińska, kolonia polska. Właśnie to jest kolonia polska. Ta piękna brama niedawno została odrestaurowana. Na niej można znaleźć polskie symbole, jak nasze godło polskie, ale również charakterystyczne dla starych, dawnych chat lambrekiny. Te lambrekiny można również zauważyć w polskich starych domkach, które znajdują się w całej kolonii Murici. Oczywiście oprócz tych starych domów również teraz jest bardzo wiele nowych. Ale wracamy teraz do naszej podróży, żeby zbierać truskawki. I dotarliśmy, jesteśmy w La Chupana i tutaj właśnie będziemy zbierać pyszne truskawki.
Obrigada.
Como falo obrigado?
Dziękuję.
Dziękuję.
Jesteśmy zaopatrzeni w piękny koszyczek, nożyczki i oczywiście taki sznurek, żeby sobie przewiesić na szyję, żeby nam było wygodniej. Idziemy na truskawki. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Uniwe, dia todo?
Mama, Oskar mama. Dzień dobry, super.
Zdrowo?
Zdrowo, a te?
Też zdrowo. Dużo pracy?
Zobaczcie, jakie śliczne te truskawki są, po prostu przecudne. A pani jest tak super miła i zobaczcie, oni mają wszyscy tutaj na koszulkach biało-czerwoną flagę, po polsku, Polska. Idziemy zbierać te piękne truskawki. Weszliśmy, jesteśmy na posiadłości. Co mnie zaskoczyło, to to, że truskawki nie rosną centralnie na ziemi, ale na takich podwyższeniach. Zobaczcie. Wchodzimy w ten raj truskawkowy. Popatrzcie, jakie to są przepiękne sztuki. I co jest zadziwiające, mam do nich o nożyczki, żeby obcinać. Pierwszy raz czymś takim się widzę i w grudniu będę zbierała świeże truskawki. Do zobaczenia. Co jest najciekawsze w tym wszystkim, że truskawki są czyściutkie i bardzo, bardzo zdrowo wyglądające. One nie mają na sobie grama ziemi i tutaj nic je nie, też nie objada, żadne ślimaki, tak jak u nas jest to w zwyczaju. Około dwadzieścia minut i mamy pełny koszyczek, pełny koszyczek słodziutkich truskawek. A teraz idziemy coś przekąsić do kuchni, która znajduje się właśnie na tej posiadłości.
Abre às treze. Não, abre às treze.
Mas enfim.
Dziękujemy za obejrzenie naszego filmu. Jeśli spodobała Ci się ta treść, zostaw łapkę w górę. To dla nas bardzo ważne. Nie zapomnij również udostępnić tego filmu znajomym, może on również ich zainteresować. A jeśli chcesz być na bieżąco z naszymi najnowszymi materiałami, subskrybuj nasz kanał i kliknij dzwoneczek, aby otrzymywać powiadomienia o nowych filmach. Dzięki temu nie przegapisz żadnej z naszych wartościowych treści. Do zobaczenia w kolejnym materiale.